Słuchajcie, wynalazki, dziwolągi, Matrix, reaktywacja, Gwiezdne Wojny i jeszcze Transformers. Raz, dwa, trzy, zaczynamy. Kolejna odsłona, nowy odcinek. Słuchajcie, wynalazki, dziwolągi, Matrix, reaktywacja, Gwiezdne Wojny i jeszcze Transformers. Czyli zaczynamy Kelteki P siedemnaście, czyli to, co już wiecie, czarny, zielony, piaskowy i nawet stworzyli P siedemnaście z kolimatorem. Piękne w swojej urodzie i tak naprawdę nie, niepodważalne. Dalej strzelby w pump action, czyli na pojedynczym magazynku K S siedem albo K S G na podwójnym magazynku. Klasyczna pompka Bullpupa, też bardzo fajnie to działa. No i dziewiątkę. Dziewiątkę mamy Suba dwa tysiące. Taki dziwoląg, że on się składa nawet w pół, prawda? Można go sobie spokojnie schować do, do plecaczka i też będzie działał na dziewięć dziewiętnaście, czyli zwykła, zwykła amunicja pistoletowa. Kolejne dziwolągi, Kral Armsy, czyli też strzelby, też na balpapie. I to mamy w piasku i tu mamy czarną w kompakcie. Wielka, futurystyczna strzelba z magazynkiem podpinanym z tyłu tutaj. Pięknie też to, to działa. No i oczywiście kolejny Kral Arms na platformie A K. Długa lufa frezowana, jakieś tu ryfle, szyny Picatinny, kolby rozkładane, samo G H O. No i K dwanaście to już znacie w różnych kolorach, czerwona, czarna, brązowa, żółta, różowa, do wyboru, do koloru. Zapraszamy.